Dana, poczekaj na mnie w szkole. Mam jedną lekcję, potem trening, a potem spotkam się z dziewczynami w kawiarni, a potem do domu.
Dobrze, Diana, nie martw się, jestem już dorosła.
Dobrze.
Słuchaj, Ice, przynieś nasze zamówienie.
Fajnie, Ice, że wróciłeś, browastemu słabo szło.
No właśnie i zostało tu trochę bałaganu po browiastym. Co on tak w ogóle sprzedawał?
Gdzie Diana, dokąd poszła?
Nic nie sprzedawał, wszystko dawał dziewczynom za darmo.
Dima, nie musisz donosić Ice'owi.
Widzieliście? Ice wrócił.
W końcu będzie tu szybsza obsługa.
Ice, przynieś nam pizzę.
Dana, pamiętasz? Nie zadawaj się ze szczurami, Janą i Lailą.
Diana, pamiętam, nie zadawaj się ze szczurami.
A jak ktoś cię obrazi, to...
Mam do ciebie naskarżyć.
Zgadza się. Cześć wszystkim!
Witajcie, uczniowie.
Trzymaj plecak. Smajlik, cześć. Cześć, chłopaki.
Hej, Diana. Dzisiaj z dzieckiem?
Tak, zabrałam ją do szkoły. Nie no, widziałyście, kogo ze sobą zabrała? Przyszła do szkoły z młodszą siostrą.
Ta szkoła wygląda jak przedszkole.
Zachowuje się jak Diana, przyszła i już maluje usta. Tak, Smile. Żaby, ja wszystko słyszę. Zostawcie moją siostrę w spokoju.
Diana, cześć.
Cześć, Kitty. O, Ice, cześć. Wróciłeś?
Tak, Diana, wróciłem, ale mam tu straszny bałagan. Wyobraź sobie, że browiasty wszystko rozdawał dziewczynom.
Ice, bo to browasty. Proszę, zrób mi gorącą czekoladę.
Diana, już zamówiłam.
Za minutę będzie. Spójrzcie tylko na siostrę Dianę, jak się popisuje. Fajna dziewczynka. Dana, zobacz, co tutaj mam. A ja widzę, że ty już malujesz usta jak mała księżniczka.
Tylko mój chłopak może nazywać mnie księżniczką, rozumiesz?
Co? Co to było? No, mała cię pojechała.
Wyluzuj, mały, to szkoła Diany.
No, widać, że się nauczyła od starszej siostry. Dziewczyny, a Nat flirtowała z innymi facetami, czy nie?
Ice, jak widzisz, Nad nie ma w szkole.
Nawet nie wiemy, gdzie jest.
Wyłączyła telefon i zniknęła.
Hej, kochanie, nie nudziłaś się?
Dima, o czym szeptałeś z Kevem? O mnie?
Kakao i cytrynowa.
Nie zamawiałam herbaty cytrynowej, zamówiłam gorącą czekoladę.
Przestań mi mieszać w głowie. Pij taką, będzie miał Kev taniej.
Ice, gdzie nasze zamówienie?
Już niosę.
Ice, powiedz mi, gdzie byłeś? Nie było cię tak długo.
Pojechałem w gości. To tu w ogóle pozwolił wejść browiastemu. W kasie nie ma forsy.
Ice, to nie pytanie do nas. Tylko do browastego.
Kochanie, przestań gadać z Ice'em i chodź tutaj.
Dobra, Ice, dzięki za gorącą czekoladę. Fajnie, że wróciłeś.
Zobacz, Gigi, bierzesz to tak i uderzasz.
O, Patryk!
Julie, nie pozwolimy, żeby ta słodka para nas pokonała.
Tak, nie damy się.
Kładziesz tu rękę i odpychasz.
No dobra.
No dawaj, Patryk!
Dawaj, dawaj!
No dalej!
Chłopaki, dajcie dziewczynom trochę przestrzeni. Niczego się nie nauczą.
No dawaj szybciej, musimy wygrać.
Kokoszonek, nie poddawajmy się.
Dawaj, dawaj.
Kokoszonek, czemu przegrywamy?
No bo jesteś za wolna.
Patryk, kolejny gol, jesteśmy najlepsi na świecie.
Przegrywy, czy musimy was szukać?
Nauczyciel Mike prosił, żeby sprawdzić, jak przygotowania do występu walentynkowego.
O tak, gol!
Zobaczcie, przyszły dwie gwiazdy do szkoły.
Mam nadzieję, że ćwiczyliście, a nie graliście w grę.
Pokażcie śmiało, co tam przećwiczyliście. Patryk i ja mamy wszystko gotowe i nasz występ będzie najlepszy.
Tak, my też ćwiczyliśmy i wystąpi nasza trójka. Ja, Kokoszonek i Browasty.
Świetnie,
Pokażcie przegrywy, co przećwiczyliście.
Czekamy w sali.
Nie no, czy to normalne? Czemu nauczyciel Mike dał im zadanie, żeby nas sprawdzić?
A kim one w ogóle są? Szczury.
Dobra, już wam pokażemy, co przećwiczyliśmy.
Tak, będą zszokowane. Kitty, daj mi usiąść koło Diany.
Ja siedzę z Dianą.
Smile, jaka różnica, gdzie siedzisz? Nie jesteś z tej klasy.
Ale mamy teraz wspólną lekcję.
Cisza, chłopaki. Wybraliście już swoje zawody? Ciekawi mnie, jakie macie plany.
Co to za głupie pytania? To pytania do przedszkolaków.
Wcale nie.
Ja bym chciała zostać florystką. Kocham kwiaty, a Timur mi ich nie daje.
Kitty, nie kłam.
Florystką. Ciekawe. A kim chce zostać Stella?
Nauczycielu Mike, ja po szkole pójdę na studia, żeby zostać weterynarzem. Kocham koty i pieski. Co? Jeżeli moja pamięć mnie nie zawodzi, powiedziałaś, że nie lubisz zwierząt, bo jesteś na nie uczulona.
Diana, a ty kim chcesz zostać?
Diana, na ciebie mam alergię. Nauczycielu Mike, ja bym chciała zostać psychologiem, ale jeszcze się zastanawiam.
Jesteście świetne, ale zastanawiam mnie, kim chce zostać Smajlik.
Nauczycielu Mike, ja chcę zostać wspaniałym mężem i ojcem dla dzieci, które będę miał z Dianą.
Smajlik, to nie jest zawód, a utrzymywać będę cię ja?
Smajlik, nie śpieszyłbym się tak na twoim miejscu.
Diana, mówiłem ci, że Smajlik nie jest wiarygodny. Powinien być na jego miejscu.
Tak, Dima chce zostać w przyszłości kierowcą wyścigowym.
Tak, na motocyklu. Ui, ui, ui. Na pewno. Ja już mam zawód, jestem baristą.
Piękne wybory. Podążajcie za swoimi celami i marzeniami. Ja też takie miałem. Chciałem być astronautą.
Kitty, wyobraź sobie, że nasz nauczyciel Mike chciał zostać kosmonautą. Dajmy mu nowy pseudonim, kosmonauta Mike.
Nie ma w tym nic śmiesznego. Chciałem być astronautą. A rodzice powiedzieli mi, synu, będziesz nauczycielem.
To smutne, trzeba było podążać za marzeniami.
A teraz latałby pan wśród gwiazd. Ta, a teraz uczę was. No dobra, dalej. Timur.
A ja nie wybieram zawodu. Mój tata powiedział, że kupi mi wszystko, czego potrzebuję. Fajnie, nie?
Popisuj się, popisuj.
Diana, daj spokój, to mój chłopak.
Kitty, to czemu się popisuje?
Twoje oczy są jak ocean, tonę w nich.
Gigi, twoje włosy są jak wiatr, który łaskocze moją twarz.
A twoje pocałunki.
Stop, stop, stop! Ten występ jest do bani.
Musimy to jeszcze raz powtórzyć. Ja nie rozumiem, co wam się nie podoba. Patryk i ja zrobiliśmy występ tak, jak czuliśmy.
Po prostu się kochamy i mamy przedstawienie o miłości.
Ta wasza miłość jest jak zgniłe jabłko.
Ta wasza miłość jest do bani. Jeszcze raz.
Julia!
Patryk, nie rozumiem, co Janie i Laili się nie podoba.
Nie wiem.
I tak, nasz spektakl nazywa się Trójkąt Miłosny. No pokaż, Julia.
Pokażcie, co przygotowaliście.
Kokoszonek, chciałam ci powiedzieć, że już cię nie kocham. Chcę mieć innego.
Julie, jak to? W czym jest lepszy ode mnie?
No zrozum, on ma dużo pieniędzy i ma większe bicepsy.
Pokaż mi, gdzie on jest.
To on, kocham go bardziej niż ciebie.
Julie, myślisz, że tak po prostu się poddam?
Ej, chłopaki, chłopaki, chłopaki!
To moja dziewczyna!
Nie, bo moja, ona mnie kocha.
Chłopaki, uspokójcie się. Kokoszonek, nie kocham cię, kocham jego.
Szczury, patrzcie! Przecież Patryk i ja mamy dużo lepszy występ niż oni.
Oskar!
Jana, jaki Oskar? Wy sobie żartujecie? Wasz występ był okropny. W naszej szkole w walentynki będą uczniowie z innych szkół.
Nie wyjdziecie stąd, dopóki nie wymyślicie normalnego występu.
My z Janą pójdziemy na latę. Wrócimy, jak się przygotujecie.
A niech to, co mamy zrobić?
Myśl, Julie, myśl.
Ale w czym problem? Zróbmy wspólny występ. Ja będę gwiazdą, a wy będziecie moimi szalonymi fanami. Będziecie padać mi do stóp.
Jestem gotowy.
Nie no, Gigi, jaka gwiazda. Musimy wymyślić inny występ.
A co to za dziecko w naszej szkole?
To młodsza siostra Diany, Dana.
Dana, cześć! Dziewczyny, Diana powiedziała mi, żebym z wami nie rozmawiała, bo jesteście szczurami. Dana, a ty co? Jakimi szczurami? Kto ci tak powiedział? Jesteśmy chomiczkami.
Słodkie i puszyste.
Dziewczyny, przykro mi, ale nie mam do was zaufania.
Co? Co ona powiedziała? Leila, ona zachowuje się jak Diana. Chodźmy. Pospiesz się, Karina, dopóki nikogo tam nie ma, ukradniemy dwie bułeczki.
Ups, zielona, nie jesteśmy tutaj same.
Cześć, Dana.
A dziewczyny, cześć. Chcecie ukraść bułeczki? Idźcie, nikomu nie powiem.
Nie, Dana, jak mogłaś tak o nas pomyśleć? Po prostu opuszczamy lekcję.
A co masz takiego błyszczącego? To interesujące. Dziewczyny, to moje pudełeczko, można je różnie udekorować.
O, a możemy zobaczyć? O, jaka piękna bransoletka. Dana, nie chcesz mi jej dać? Pasuje do mojego pierścionka.
Co? Taka piękna i urocza ta bransoletka. Mama ci ją kupiła? Dziewczyny, oddajcie bransoletki. Dał mi je mój chłopak.
A, chłopak ci to dał. To nie możesz oddawać takich prezentów.
Słuchaj, a może się zamienimy?
Damy ci takie długopisy, a ty nam dasz bransoletki.
Dziewczyny, nie zamienię się, a jak będziecie dalej prosić, to poskarżę Dianie.
No, mówiłem ci, żona. Patrz, one tu są.
Czuły, że tu przyjdziemy. O, dziewczyny, hej!
Cześć, futboliści!
Dima, chłopak daje takie fajne bransoletki tej małej dziewczynce, ja też tak chcę.
Dana, pokaż chłopakom, jakie masz bransoletki. Dobra, już im pokażę. O, patrzcie, chłopaki.
I?
Co i? Chłopak jej takie dał.
A ja, Dima, nie mam żadnej bransoletki.
Czy to normalne, że jakaś mała dziewczynka dostaje bransoletki, a my nie? Chłopaki, dajcie swoim dziewczynom bransoletki.
Słyszeliście?
Ice.
Ajsa nie ma, możemy brać je za darmo.
No to już koniec lekcji. Dokąd się zbieramy?
Tylko proszę, nie idźmy na pizzę, już jadłam pizzę w naszej kawiarni.
A może pójdziemy do kina, na jakiś horror?
Tak, pójdziemy do kina obejrzeć film i zjemy popcorn z sosem serowym.
Tylko nie to, śmierdzi spoconymi skarpetami.
Nie, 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 chłopaki, nie idę do kina. No dawaj, Diana, wszyscy idą, bez ciebie będzie nudno. Wiecie doskonale, że nie lubię takich horrorów. Lubię z duchami, czarownicami, ale takich nie lubię.
To pójdziemy na jakiś film animowany, kochanie.
No Smile.
No to co, idziemy czy nie, bo mój żołądek chce popcornu z sosem serowym.
Diana, zgódź się.
Diana, twoja młodsza siostra pójdzie z nami?
Młodsza siostra Dana? A niech to, zapomniałam o Danie. No nie, gdzie ona jest?
Mua, pięknotka.
A co to za mała dziewczynka się tutaj maluje?
Julia, czy mi się wydaje, czy nasze lustro jest zajęte? Wasze lustro teraz jest moje.
Co?
Dobra, dziewczyny, żartuję, przepraszam. Możecie przypudrować noski. Ale my nie mamy kosmetyków. Tak, nie nosimy ze sobą kosmetyków, ale mamy suche usta. Dobra, dziewczyny, weźcie to, proszę. A, dzięki, Dana. Dziewczyny, tylko mi to oddajcie.
Tak,
oddamy.
Gigi, młodsza siostra Diany, jest fajna.
Tak, zobacz, mi dała szminkę, a tobie perfumy.
Dana, Dana! Dana!
Nareszcie sobie o mnie przypomniałaś.
Dana, no wiem, trochę o tobie zapomniałam, ale wszystko okej? Nikt ci nie dokuczał?
Jak dla mnie wygląda normalnie.
Diana, dzień w twojej szkole był cudowny.
No dobrze, to co, idziemy?
Tak, Diana, weź mój plecak i chodźmy do domu.
Dana, a może nie do domu, tylko do kina?
Diana, szkoła się skończyła, do domu.
Dobra, kochani, idę do domu.
A jakbym dał ci tą myszkę Miki? Patrz, jaka słodka.
Dana, to jak? Dobra, przekonaliście mnie, chodźmy do kina.
Juhu! Smajlik, ale jesteś pomysłowy. Udało ci się ją przekonać. Idziemy? Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie na dzwoneczek i czekajcie na nowe Do zobaczenia i pa pa!
odcinki.
Dobrze, dziewczyny, ale jednym okiem. A kiedy Smajlik i ja będziemy wychodzić, was tu nie będzie.
Dobrze.
Och, Smile, wyglądasz wspaniale.
Dziękuję, starałem się.
Słuchaj, Smile, a co to za strój i niespodzianka? Idziemy do klubu czy restauracji? Słuchajcie, nigdzie nie kupicie takich gadżetów. Przysłała mi je ciocia z Japonii.
Maseczki są z tego samego miejsca. Radzę ci kupić tą maskę, Julia. Ona działa cuda.
A macie czarne matowe popsokety dla chłopaków?
Patryk, wiesz, jaki bym chciała uchwyt? Żeby był różowy, efektowny i puszysty.
No jasne, Gigi. A macie różowe?
Były różne, ale wszystko już rozdane. Gigi, zobacz, z myszką Miki. Kokoszonek, kup mi maseczkę, proszę.
Nie, Julie, nie będę wydawał forsy, ty już jesteś piękna.
Dziewczyny, co to za chłopcy? Jacy skąpi? Kokoszonek, cześć dziewczyny. Chcecie kupić maseczki z Japonii?
I uchwyty prawie za darmo.
Za grosze.
Chłopaki!
Chłam.
Sałata, nie daj się im zwieść.
Chłopaki, to żadne śmieci. Zielona, zobacz, jaka ta maseczka jest nasączona. I jeszcze ta.
Widzę.
Kev, kup mi to.
Karina, nie potrzebujesz tego.
Zobacz na ten, jaki ładny. Na pewno takiego potrzebujesz.
Kev, wybieram to, to i to. Kocham cię.
No i świetnie, Kev, 300 rubli. Kokoszonek widziałeś?
Dimo!
Masz, Laila, i nie zbliżaj się już do nas.
Jak pojawią się nowe maseczki, od razu przyjdę.
Ja będę pierwsza, która je kupi.
Kev, jesteś najlepszy.
Karina, jak będą nowe uchwyty, odłożę dla ciebie najlepsze. Co to za zebranie? Laila i Jana coś sprzedają.
Normalnie prowadzą biznes w szkole.
Cześć, cheerleaderki króliczki! Dziewczyny, widziałyśmy, że coś sprzedajecie. Powiedzcie co, bądźcie szczere.
Wiecie, że biznes w szkole jest zabroniony.
Widzę, że Karina ma jakieś uchwyty. Gdzieś je już widziałam.
Jaki biznes? Ciocia z Japonii przysłała nam wiele różnych rzeczy. Postanowiłyśmy coś sprzedać.
Prawie za darmo. Karina Zielona, pokażcie, co kupiłyście.
Teraz króliczki ci zabiorą.
I kto nam odda kasę?
To takie do telefonu.
I maseczki.
Wszystko jasne.
Jana, Laila, nie wstyd wam?
Ani trochę.
Czegoś tutaj nie rozumiem. O co wam chodzi?
Stop!
Dziewczyny, maseczki mają wrócić do szatni, a rzeczy do telefonów do nauczyciela Majka, bo to wszystko na szkolny konkurs.
Więc to nie jest z Japonii?
Mówiłem.
Oskamowały was.
Dziewczyny, macie wszystko odzyskać.
Widziałaś, Julie? Futboliści mają kłopoty.
Patryk, jesteś taki super, że nie kupujesz mi takich śmieci.
Nie jestem przegrywem jak futboliści.
Dobra, teraz lepiej chodźmy coś zjeść.
A my?
Chodźcie z nami, kupimy wam soki.
Karina, jeszcze raz wymusisz ze mnie kasę na takie pierdoły, to cię zostawię.
Dobra. Nie rozumiem, Dima, co mam zrobić z tymi maseczkami? Zabrać je do szatni?
Tak, i musimy wymyślić, jak odzyskać kasę.
Dziewczyny, Laila i Jana tak mnie irytują. Nie rozumieją, że w szkole są zasady.
Czy to nie pora je wyrzucić?
Diana jest za dobra, żeby je wyrzucić. Dziewczyny, one nie tylko łamią zasady szkolne, ale też ukradły nasze maseczki i uchwyty nauczyciela Majka. Diana, gdyby nie było ich w tej szkole, wszystko byłoby spokojniejsze.
Diana, może czas wyrzucić je z tej szkoły.
Dziewczyny, no i co potem? Wyrzucimy je i co z tego? Zrobią to samo w innej szkole. Ups! Notatka, mam nadzieję, że nie miłosna.
Przeczytaj, przeczytaj.
Diana, dzisiaj czekam na ciebie.
Kitty!
Dziewczyny, ktoś w tej szafce tak oddycha. Mary, co z Kitty?
Kitty, nie wyspałaś się?
Kitty, co się stało? Przecież twoja szafka jest pusta. No to posłuchajcie. Przyjaciółko, zachowujesz się trochę dziwnie. Kto tu oddycha? Kitty, w twojej szafce jest duch. Kitty, czy przypadkiem nie wywoływałaś jakiegoś ducha w nocy?
A ducha można wywołać?
Mary, nie wiem, ale tam naprawdę słychać oddychanie. Patrzcie, rusza się.
Aaaa, pomocy!
O, i na co tak krzyczycie? Widziałyście żaby? Zniknęły już?
A! Ice, czy ty jesteś normalny? Czy ty rozumiesz, jak nas przestraszyłeś? Prawie się posikałyśmy.
Jesteś duchem?
Możecie nie krzyczeć?
A, nie zbliżaj się! To duch czy Ice?
Nie krzyczcie tak, po prostu ukryłem się przed żabami, goniły mnie.
A musiałeś się schować obok mojej szafki? Uf, Ice, nie strasz nas tak więcej.
Diana, to duch czy Ice?
Mary, oszalałaś? Oczywiście, że to Ice.
No dobra dziewczyny, jakby żaby pytały, to mnie nie widzieliście. Idę się schować za bar.
Dziewczyny, widziałyście? Ice jest jakiś dziwny, jego oczy się błyszczą.
Mary, nie nakręcaj się. Dziewczyny, zobaczmy, co napisał do mnie Smile. Diana, czeka cię dzisiaj niespodzianka po lekcjach. Twój Smile. Kocham cię. Całusy. Nauczycielu Mike, nie będziemy się już uczyć w tej szkole.
Jeżeli nie podejmiesz żadnych działań.
Ważnych działań.
Dziewczyny żaby, krok w tył i dopiero wyjaśnijcie mi, o co wam w ogóle chodzi.
Nauczycielu Mike, w szatni dla dziewczyn są oczy. Dodatkowe oczy.
Ktoś nas obserwował, jak się przebierałyśmy.
Aha.
Tak, nauczycielu Mike, i wiemy, kto to był.
Dobra dziewczyny, ciszej i oddychajcie.
Kto był w szatni i kto was podglądał?
To był Ice!
Dobra dziewczyny, zaprowadźcie mnie do niego. Miał już jedno ostrzeżenie.
Nauczycielu Mike, on pozwala sobie na zbyt wiele.
Siedział w szafce i nas podglądał. Nauczycielu Mike, on widział moje majtki z czarodziejki z księżyca.
Że co on widział?
Nieważne, nauczycielu Mike, chodźmy do Ice'a.
No co chłopaki, stoję już tak pół godziny, radzę wam się poddać. Nie, nie poddamy się.
Smajlik, będę tak stał do końca, żebyś nigdzie nie poszedł.
Tak, Max? To zobaczysz, ja tak mogę stać do rana.
Smajlik, jesteś nie fair.
Smajlik, mamy cię dość, umawialiśmy się, że spotkamy się dzisiaj w męskim gronie. Nie no, chłopaki, nie przesadzajcie. Diana przychodzi, bo u mnie nikogo nie ma. Aha, Smajlik nie ma rodziców. To do ciebie przyjdzie Diana, a do mnie Kitty.
Chłopaki, to jakieś żarty?
Dobra, mały, daj spokój, ugadamy się. Tym razem Diana przyjdzie do mnie, a następnym razem Kitty do ciebie.
Smajlik, a Diana to po prostu przyjęła i zgodziła się do ciebie przyjść?
Jestem przeciw! Mały, uspokój się. Jeszcze się nie zgodziła, ale jestem pewien, że się zgodzi. Przygotowałem coś dla niej.
Serio, mam cię dość, Smile.
Nie obchodzi mnie, czy Diana do ciebie przychodzi. Zaproszę Kitty. Dobra, chłopaki, przestańcie się kłócić. Jestem kapitanem drużyny. Ćwiczymy.
Nie rozumiem, czemu nauczycielowi Mike'owi nie podobają się moje skarpetki.
No, pewnie przez ten napis. No to jak, dziewczyny, czy tam szczury, nie wiem jak was nazywać. Idziemy do dyrektora, czy same się przyznacie? Muszę pomalować usta, Laila.
Zaczekaj. Nie śmierdzi?
Nie, Laila. To dobrze, jadłam cebulę. Dziewczyny, z kim ja rozmawiam? Przyszłyście tu nabroić? Idziemy do dyrektora? Czy same się przyznacie? Diana, rozmowa z nimi jest bez sensu.
Czas je wyrzucić, wyrzucić. Wszyscy mają ich dość, zwłaszcza ja.
Słuchaj, Mary, zamknij się. Diana, ukradłyśmy kilka maseczek, mamy przepraszać. One leżały w twojej szafce i gniły, a my je rozdałyśmy.
Diana, słyszałaś, co one mówią? Cheerleaderko króliczku, wyrzuć je.
Mary, uspokój się. Dziewczyny, wiecie, że nie możecie niczego sprzedawać uczniom w tej szkole. To pierwsza rzecz. A druga, nie możecie wchodzić do naszej garderoby i zabierać naszych rzeczy osobistych. A trzecia, wzięłyście i sprzedałyście wszystkie gadżety nauczyciela Majka, które zostały kupione na konkurs. Ciekawe, czy on już o tym wie. No dobra, Laila, już skończyłam.
Dobra, możemy iść? Diana, niczego nie żałujemy.
Słuchajcie, jeszcze wezmę te łańcuszki, bo mam chętnych na kupno. Jestem w szoku, one się nigdy nie zmienią.
Diana, jesteś głupia, jesteś dla nich za miła.
Tak, okropne te szczury. Jeszcze zabrały łańcuszki. To nic, dziewczyny. Pojedziemy do wiejskiego domku na wakacje, a ich nie zabierzemy. Chodźmy.
Chodźmy.
Świeża bułka, herbatka owocowa.
Nauczycielu Mike, to on!
Dobra, sałata, kupimy co chcesz, chodź zjeść.
Ice, przyszłyśmy. Odwróć się i pokaż swoje bezwstydne oczy.
Powrót do starego?
Tak, nauczycielu Mike, niestety. Ice, czekamy, aż się odwrócisz.
Co się dzieje?
Sama jestem ciekawa.
Proszę pana, one mnie obgadują.
Ach, ty bezwstydny króliku. No co, myślałeś, że cię nie widziałyśmy?
Nauczycielu Mike, musisz go wyrzucić ze szkoły.
Posłuchajcie, żaby, ludzie tutaj odpoczywają.
Odpoczywamy tu z sałatą.
Słuchaj, Dima, nie reagowałbyś tak, gdyby ten w różowej czapce podglądał twoją zieloną w szatni.
Proszę pana, to wcale nie było tak. Nie szpiegowałem dziewczyn, chciałem tylko zdjąć skarpetki z szafy. A tu nagle drzwi się zatrzasnęły. Potem weszły one i zaczęły się przebierać, myślały, że ja je szpieguję.
A co potem, Ice?
Nauczycielu Mike, on kłamie!
Co dalej? Po prostu wstydziłem się wyjść, przebierały się. No więc siedziałem w szafce i nagle mi się kichnęło.
Ale z tobą problemy.
Widzisz, nauczycielu Mike? Kichnął i od razu wiedziałyśmy, że to Ice.
Nauczycielu Mike, widziałam tą różową czapkę przez kratkę. Nauczycielu Mike, pochyliłam się i zobaczyłam te błyszczące oczy.
Proszę pana, przepraszam, ale szafka była mała, kraty były na mojej twarzy. Nie podglądałem.
Nauczyciel Mike zaraz ci pokaże.
Wiecie co, dziewczyny, ja mu wierzę. Tak, byłem po stronie Ice'a.
One się z nim policzą.
Dima, a co jeżeli mnie też podgląda?
Sałata Ice nie podgląda. To tyle, bo muszę popracować.
Nauczycielu Mike!
To tyle, dziewczyny, koniec. Ice kakao.
I co, dziewczyny, mamy to tak zostawić? Oczywiście, że nie.
Chodźmy do dyrektora.
Ice, powiedziałaś mi prawdę? Oczywiście, nauczyciel Mike, widziałem je tylko do kolan.
Hej, kochanie, chodź do szatni, mam niespodziankę, tylko ładnie się ubierz. No wiesz, w sukienkę czy coś ładnego. Smajlik, tylko sobie pomyśl. Przyjdzie do ciebie przebrana i piękna.
Zaprosisz ją na noc.
A ona powie nie. No chodź, kochanie, czekam na ciebie. Chłopaki, w takim przebraniu na pewno mi nie odmówi.
Dziewczyny, szybko do szatni.
A co się stało?
Smajlik powiedział, że ma dla mnie niespodziankę. Muszę się przebrać. Ciekawe jaką. Dziewczyny, może to? Diana, to niezbyt fajne.
Weź coś jasnego.
Dobrze, dziewczyny, coś jasnego. To może to? Czy to?
Niezbyt mi się podoba.
Diana, Smajlik chce cię zaskoczyć, więc pójdziecie do klubu albo restauracji. Ubierz się elegancko. Rozumiem, dziewczyny. Dobrze, dobrze. A może coś takiego? Która? Morska czy różowa?
Różowa, Diana.
Dobrze, dziewczyny, posłucham was. Pójdę w różowej.
No dobra, chłopaki, idźcie stąd, nic tu po was. Nie no, Smajlik, chcemy zobaczyć, to ciekawe.
Tak, chcemy zobaczyć, jak Diana mówi nie.
Ona się zgodzi, znikajcie.
Schowajcie się tam.
No dobra, dziewczyny, to idę.
Diana, a my?
Dziewczyny, a wy co? Diana, możemy podglądać?
Jednym okiem, prosimy.
Dobrze, dziewczyny, ale jednym okiem. A kiedy Smajlik i ja będziemy wychodzić, was tu nie będzie.
Dobrze.
Och, Smile, wyglądasz wspaniale.
Starałem się.
Słuchaj, Smile, a co to za strój i niespodzianka? Idziemy do klubu czy restauracji?
Zacznijmy od tego, to dla ciebie.
Wow, Smile, dziękuję. Jednorożec. Chyba mi już takiego dałeś.
Nie, takiego nie. Ten ma tutaj garbik, a tamten nie miał.
Mały, ona jest taka zadowolona, myślisz, że zostanie u niego na noc?
Może tak.
Jaki Smajlik ładnie ubrany, jaki romantyk.
Chciałabym, żeby Max mnie gdzieś zaprosił i założył garnitur różowy w niebieskie kropki.
Diana, po co nam te kluby i restauracje? Byliśmy tam miliony razy. Może przyjdziesz do mnie do domu?
Do ciebie? A co z rodzicami?
Mamy szczęście, nie ma rodziców dzisiaj.
To znaczy, Smile, że u ciebie w domu nie ma rodziców i dlatego mnie zaprosiłeś? Dobrze rozumiem?
No tak.
Smile, za kogo ty mnie masz?
To jakieś żarty? Ile już nocy spędziliśmy razem? Co znaczy, za kogo mnie masz?
Wiesz co, Smile? Dzięki. Niespodzianka się nie udała, ale garnitur jest fajny. Idę do domu.
Diana, może ja do ciebie przyjdę na noc?
Wiesz co, Smile? Byłeś u mnie w nocy, kiedy wszyscy byli w moim domu.
Diana, idziemy z tobą?
Tak, dziewczyny, dzisiaj spędzicie czas ze mną.
No i jak, Smile?
Udało się? Dajcie mi spokój. Czuję się jak jakiś błazen.
Dziewczyny, słyszałyście to? Jestem zszokowana zachowaniem Smile'a.
Smajlik sobie pomarzył.
Kochani, jestem w szoku. Smajlik chciał zaprosić mnie do siebie na noc, a ja śpię tylko u siebie w domu. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa,
Chodźmy do ciebie. Smajlik, poczekaj chwilę. Czy to znaczy, że zapraszasz mnie do swojego domu, bo nie ma twoich rodziców? Słuchaj, Smile, za kogo ty mnie masz? Dobra, dziewczyny, idę.
Diana, a my?
Co? Ty bezwstydniku! Jesteś w szoku? Myślałeś, że nie widziałyśmy?
Nauczycielu Mike,
Poczekajcie.
Rozumiem, Gigi, jest różowy pop soccer. Jasne, Julie, jest różowy coker.
Pop Soccer.
Nie, no nie wiem, jak to powiedzieć. No dobra. Dobra, Juji. Jest różowy zoker.